Nurt trochę spowolnił.
Jutro co?
Nurt trochę spowolnił.
A, nurt. Aha.
Już gryzie się. O, ładnie. To jest właśnie łowienie białej ryby. Dlatego wolę spinning. <laughs>
Aha.
Ania wyprowiantowała. <laughs> Kolegowała. Wygnęła i co? No wyżarła. Nie, pokaż, skubnęła? No, to się rzadko zdarza. Tak. Jak będę męczył, skubnęła, chleb i zostawiła.
Nie była za bardzo głodna.
Siedź. Mały pizdek jakiś. Sięgały ze strachu wyszły.
Aha.
No mówiłem. Siedzi pizdryga albo pizdrygała, nie? Ale... Dobra, daj mi ten. Ta woda ci spowalnia na skraju. Widzisz tu, gdzie zawijaj ten nurt, nie? I tam puszczaj. Zanęty nie potrzebujesz kupować. Zaraz ci powiem, jak to zrobić. O, tak. Tu też jest dość duży grunt zrobiony, ale myślę, że powinno starczyć. O. Ostrożnie brała, ale brała. Dobra, masz, baw się. Patrz, jak tutaj kij jest, ja, nie? Patrz, widzisz, tak ci pokazuję, tak po tej krawędzi sobie tutaj puszczaj. I niech on sobie spływa i tylko zawsze pilnuj, żeby spławik był z przodu, żyłka, żeby nie ciągnęło przynęty, nie? Tylko żeby przynętę prąd wynosił do tego. Na wierzch. A która jest w ogóle godzina?
Gdzie?
No nie, kurwa, ja tam nie płaczę, ja tykam. Trudne początki.
Ale wyjąłem? Kurwa. Ale.
<laughs> Czekaj, czekaj, ja ci pomogę może. Ale ja, hej, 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 goodbye, dawaj, czekaj, pociągniemy to.
Łowimy <laughs> dzisiaj jeszcze.
Co?
Łowimy jeszcze dziś.
Wiesz, ja za dużo czasu, bo się pakuję, to wyjeżdżam.
Ja wiem. Się śmieję.
O, dobra. Urwałem coś czy nic?
Coś się urwało.
No tak, haczyk, ale haczyk się pewnie urwał tam, jak ten się zerwał z leszczem.
To chyba nowy będą Ale lec, ja pierdzielę.
Dlatego aż wystrzeliło, co? Jaki piękny był?
No.
A miało być tak pięknie. Ale to teraz już wiesz, jak się łowić na chlebek, nie? Tylko wiesz, jak masz dno masz fajnie ułożone, płasko, nie? To sobie ustawisz grunt nad gruntem, puszczasz elegancko. Pomalutku niech sobie spływa. Zanęty, tak jak widzisz, chleb rozmoczony, wydusić wodę z niego, jak jest taki nurt. No ja dodaję zawsze bułki tartej, suchą wtedy, bułkę tartą i piasek. Piasek obciąża go, a bułka tarta klei, jak klej. I kulę normalnie ulepiasz, na dno to się rozkłada ładnie po dnie i się masz kościuszko i wtedy wiesz.
Ty, a gdzie te haczyki?
Także haczyków małych już się nie bój. Urwałeś żyłkę, a nie haczyk. Ale tam ładnie pogoniło zawinął, a kleniów tam chyba chodzi. Uuu, albo bolek, ale chyba ładnie poszedł. Ostatnio widziałem, jak takie tu klenie ładne przychodziły.
Gdzie te haczyki są, Piotrek?
A co, tobie nie dałem?
Nie.
No to tu powinien być.
Ja mam tu 12.
No ja mam tu gotowe przypomnę. Mówię, że możesz do siebie do torby wrzucić. Zobacz, czy nie wrzuciłeś.
Nie, nie, nie.
No mówię, żebyś do siebie wrzucił.
Nie, nie wrzucałem, nie wrzucałem na pewno.